Cześć, to Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiejszy film będzie poświęcony torebkom i tym, jak ocenić ich jakość. Jakiś czas temu robiłam podobny film na temat ubrań i pytałam się Was wtedy, czy chcecie taki film o torebkach i spora część z Was powiedziała, że tak, więc dzisiaj taki film robimy. Jak zawsze na początku każdego filmu moja prośba, jeśli mnie oglądacie, nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to zostawcie kciuka w górę. Dajcie mi znać, czy Wy macie jakieś tipy dodatkowe, oprócz tych, o których tutaj wspomnę. No i jeżeli nie oglądałyście tamtego filmu, to powiem tak, część rzeczy się pokrywa, część rzeczy jest taka ogólna i stosuje się do jakby wszystkich elementów, które możemy kupić, jeżeli chodzi o ubrania, dodatki i tak dalej, więc podlinkuję Wam ten pierwszy film i polecam, żeby go obejrzeć. Natomiast ten film, tak jak mówię, on się skupi na torebkach, więc tutaj będziemy troszeczkę inne aspekty poruszać, natomiast część rzeczy, o których wspominam tam, na pewno gdzieś tam się pokrywa i też ma zastosowanie, jeżeli chodzi o torebki i inne dodatki. I słuchajcie, postanowiłam, że zrobię ten film troszeczkę inaczej, a mianowicie powiem tak, nie mam tanich torebek, które mogłabym Wam pokazać, natomiast mam torebkę, którą kupiłam z drugiej ręki, słuchajcie, wygląda w ten sposób. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest za marka, natomiast torebka jest całkiem nowa i ma naklejkę z ceną. I słuchajcie, cena to jest czterysta czterdzieści pięć dolarów. Była, bo ja oczywiście nie kupiłam ją za um, taką cenę, znalazłam ją w second handzie za czterdzieści pięć dolarów. I jest to marka, której kompletnie nie znam, marka nazywa się Hamid. Więc pomyślałam sobie, że opowiem Wam o tych wszystkich elementach, które świadczą o jakości torebki i przy okazji zanalizuję sobie tą. Wydaje mi się, że to jest torebka dobrej jakości po tych elementach, które, o których Wam tutaj powiem, natomiast przekonamy się razem. No i tak, jeżeli chodzi o torebki, to oczywiście torebki możemy mieć materiałowe, możemy mieć torebki ze skóry i możemy mieć torebki z tak zwanej ekoskóry, sztucznej skóry, jak chcecie to nazwać, wegańska skóra i tak dalej. Czyli to są materiały, które imitują skórę, natomiast skórą nie są. No i w przypadku torebek, w przeciwieństwie wydaje mi się, że do ubrań, tutaj jakby jest mniej możliwości, żeby pójść na skróty. W związku z czym albo coś jest drogie do wyprodukowania, dlatego że materiały, których używamy, są drogie, albo jest to coś taniego, co było tanie w produkcji i po prostu moim zdaniem się to przekłada po prostu bardzo na jakość końcowego produktu. Natomiast oczywiście są firmy, które, wiecie, Wykorzystują materiały, które są tanie, natomiast narzucają sobie bardzo dużą marżę i próbują Wam wmówić, że są torebkami premium. No ale ogólnie powiedziałabym, że tutaj w tym przypadku jest taka zasada, że materiały użyte bezpośrednio się przekładają po prostu na cenę torebki ostateczną, na pewno na po prostu wyższy koszt. I to jest ta różnica moim zdaniem, dlatego że w przypadku ubrań można troszeczkę, wiecie, pójść na skróty w niektórych miejscach, można użyć lepszego materiału, wiecie, gdzieś tam do części ubrania i na przykład użyć tańszej podszewki, tańszych nici, tańszych guzików i tak dalej. Natomiast w przypadku torebek za bardzo się tego nie da zrobić i zazwyczaj z mojego doświadczenia przynajmniej wynika, że albo używa się materiałów właśnie, wiecie, takich tanich, tanich, albo materiałów droższych. No i zaczniemy od tego, z czego ogólnie torebki są robione, czyli tak jak mówię, właśnie mamy torebki materiałowe, czyli mogą być to torebki na przykład, jeżeli mówimy o materiałach naturalnych, to z materiałów typu płótno. Jeżeli chodzi o sztuczne materiały, to może być to poliester i tak dalej. Mamy skórę, która to może to być różna skóra, no i mamy te skóry eko, wegańskie i tak dalej, które też różnią się w zależności od tego, jakie surowce są użyte. Tradycyjnie ta ekoskóra kojarzy nam się z taką tanią skórą z poliwinylu, która jest oznaczona jako P V C, tudzież P U. Natomiast technologie produkcji skór, skór wegańskich poszły niesamowicie do przodu w ostatnich latach i te materiały niekoniecznie są tanie, natomiast są porównywalnej jakości do jakości materiałów ze skóry. No i tutaj, żeby zacząć, to oczywiście im szlachetniejszego materiału użyjemy, tym większy będzie nasz koszt, dlatego że materiał, zwłaszcza ten zewnętrzny, no to jest, to jest jakby esencja naszej torebki, w związku z tym im więcej go użyjemy, tym większy będzie koszt. Jeżeli producent jakby mówi konkretnie, jaki materiał jest wykonany, tutaj użyję przykładu skór, tak? Jeżeli mamy torebkę skórzaną, jeżeli ona nie jest, nie jest napisane po prostu genuine leather, tylko jest napisane, że jest to skóra krowia, tudzież skóra jagnięca, tudzież skóra cielęca, to zazwyczaj ma nam dać jako konsumentowi sygnał, że ja użyłem lepszego materiału, materiału, który jest droższy, który jest lepszej jakości, dlatego ta torebka kosztuje więcej. I tak samo jest ze skórą wegańską, tak? Mamy skóry, tak jak właśnie wspomniałam, najtańsza i taka, która była używana naj Jakby to była pierwsza <laughs> ekoskóra, czyli skóra poliwinylowa. Natomiast obecnie, wiecie, są technologie produkcji skór wegańskich z jabłek, z winogron, znaczy ze skórek winogron, ze skórek jabłek, z liści ananasa i ileś tam różnych rodzajów z grzybów, z tego co kojarzę. I te skóry, one są naprawdę świetnej jakości. Oczywiście te technologie są drogie, to są technologie nowe, bardzo często jakby wolumen produkcji nie jest tak duży, w związku z tym te materiały, przez to też koszty tych materiałów są dużo większe. Natomiast marki premium, które używają właśnie tak zwanych skór wegańskich, bardzo często korzystają z takich materiałów i zapewniam Was, że jeżeli korzystają z takich materiałów, które są lepszej jakości, to marka umieści to w swojej komunikacji i powie Wam wszystko na temat materiału, który został użyty, czy to na stronie internetowej, czy w swojej komunikacji marketingowej. I to ponownie jest sygnał dla nas, że ten materiał, który został użyty, jest materiałem lepszej jakości. No i teraz jeżeli chodzi o materiał, jeszcze wracając do naturalnych materiałów, to najczęściej wykonuje się torebki ze skóry krowiej i jeżeli jest, jakby nie wiem do końca, jakie są oznaczenia polskie, natomiast jeżeli jest to tak zwana full grain leather, czyli skóra jakby użyta w całości, nie tylko na przykład górna albo dolna warstwa, to wskazuje nam znowu na droższy surowiec, lepszej jakości, bardziej wytrzymały. Ogólnie skóry krowie są właśnie, charakteryzują się dużą wytrzymałością. Mamy też skóry na przykład jagnięce, gdzie często używa się ich do wyrobu wysokiej jakości, ale bardziej ubrań, dlatego że te skóry są bardzo miękkie, natomiast one nie są tak wytrzymałe, one są dużo bardziej delikatne i na to też warto zwracać uwagę, bo pojawiają się torebki właśnie ze skóry jagnięcej, one są wtedy takie bardzo mię-, miękkie, miękki jest ten materiał, natomiast trzeba, musicie wiedzieć, że taka skóra będzie bardzo delikatna, trzeba będzie się z nią bardzo delikatnie obchodzić. Jest to świetnej jakości skóra, natomiast musicie jakby mie-, by mieć świadomość, podejmując decyzję, kupując takie rzeczy. Natomiast uwaga tutaj na greenwashing, którego się pojawia coraz więcej. Słuchajcie, ostatnio po prostu byłam zszokowana, bo obejrzałam rolkę takiej osoby, która się, wydaje mi się, że zajmuje się naprawami rzeczy ze skóry. No i wzięła ta osoba pod, pod lupę markę Coach i ich jakąś tam linię, która jest tańsza, która jest, wiecie, kierowana do takiego młodszego klienta, który ma mniejszy, za-, mniejszy portfel, gdzie marka Coach jest obecnie bardzo, przynajmniej w Stanach, popularna. Słuchajcie, torebki vintage Coacha są po prostu bardzo poszukiwane. No i Coach wypuścił tą właśnie tą lepszą linię, ona tam, że używają, wiecie, resztek skór z produkcji, bla, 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 wiecie, wszystko eko i tak dalej. No i okazało się, jak obejrzałam tą rolkę, że oni używają czegoś, co się nazywa tak zwaną bonded leather.
Czyli skóra, która, jakby skóra, to jest wyrób, który ma w sobie skórę, natomiast ta skóra jest jakby, jakby popatrzeć na materiał, jakby przekrój materiału, to skóra jest na wierzchu, natomiast to jest bardzo cienka warstwa, która jest ułożona najczęściej na sztucznym materiale, na przykład właśnie poliwinylu czy na czymś innym. Czyli teoretycznie mamy wyrób ze skóry, no bo ta skóra jest, natomiast tak naprawdę jest to materiał, który jest materiałem mieszanym, czyli tak naprawdę najgorszym dla środowiska. I to nie jest tak, że właśnie, że wykorzystują, wiecie, resztki z produkcji tylko i wyłącznie. No może faktycznie do tego, żeby jakby tą skórę na zewnątrz, żeby zrobić tą torebkę, żeby ona wyglądała na zewnątrz, natomiast w środku to nie jest skóra, więc trzeba na takie rzeczy uważać i powiem Wam, że widziałam ostatnio torebkę marki Mansur Gabriel w miejscu, w którym pracuję i miałam klientka właśnie, która patrzyła na tą torebkę, zastanawiała się, czy to jest skóra i powiem Wam szczerze, że ja nie byłam w stanie powiedzieć i wydaje mi się, że to jest, że to była właśnie tak zwana bonded leather, dlatego że z zewnątrz ta torebka wyglądała, jakby była ze skóry, ale w środku już niekoniecznie. W środku wyglądała tak trochę bardziej plastikowo. Następna bardzo ważna rzecz po materiale to są okucia. Okucia powiedzą Wam bardzo dużo. To jest takie jak w przypadku ubrań, zamki Wam powiedzą bardzo dużo. Tutaj jakby nie mamy tej metki, wiecie, w środku. Oczywiście ona występuje, natomiast ta metka nam nie powie tak dużo jak w przypadku ubrań. Natomiast okucia powiedzą nam bardzo, bardzo dużo o jakości torebki i o kosztach jej wykonania. Im te okucia są cięższe, takie bardziej masywne, tym znaczy, że materiał, który został użyty, był lepszej jakości i jakby jest go więcej. Firmy, które produkują najtańsze torebki, robią okucia metalowe z aluminium. One są bardzo, bardzo lekkie. Aluminium jest bardzo jakby tanie relatywnie w stosunku do na przykład stali. No i jest miękkie, mało wytrzymałe, kiepskiej jakości, więc jeżeli weźmiecie sobie łańcuch, który jest taki super, super lekki, to znaczy, że on nie jest wykonany właśnie ze stali, tudzież z jakiegoś lepszego materiału, tylko najprawdopodobniej jest wykonany z aluminium, prawdopodobnie jest chromowany. No i tyle. I po prostu to Wam powie o tym, że ta torebka jest kiepskiej jakości. To jest jedna rzecz, jak lekkie jest okucie, natomiast druga rzecz, którą stosuje coraz więcej marek i to takich marek, które nawet nie produkują super luksusowych torebek, natomiast to też podwyższa koszt produkcji i są to wytłoczenia logo na właśnie okuciach. No i jeszcze warto się przyjrzeć, czy te elementy, jak one gładko chodzą, czy jeżeli mamy klamry i takie, wiecie, czasem przy... Wezmę moją torebkę.
Jakby te elementy, które się mają obracać, jak one le- czy one chodzą lekko, czy one chodzą nie lekko i tak dalej. No i tutaj właśnie weźmiemy sobie tą moją torebkę, zrobię Wam potem przebitki, no i przyjrzę się okuciom. Tak jak mówię, ja nie robiłam żadnego rozeznania w sieci, potem sobie sprawdzę, jeszcze na koniec filmu sprawdzimy stronę internetową tej marki. No i tak jak patrzę, to okucia, one są dość dziwne, bo są takie, one są złote, ale takie matowe. Powiem, że nie spotkałam się z czymś takim. Natomiast tak, okucie tutaj, które jest od zamka, jest takie bardzo konkretne, bardzo grube i bardzo cię- ciężkie. Ma wytłoczone logo i też ten zamek, jakby ta część się obraca, więc to też jest, widać, że to są rzeczy, które są nie kupowane z katalogu, a na zamówienie. Jeżeli macie okucia, które są kupowane z katalogu, one oczywiście będą tańsze. Jeżeli macie okucia, które są takie specyficzne i takie, które nie są takim typowym okuciem, to znaczy, że one zostały wy- wyprodukowane na zlecenie marki, w związku z tym koszt produkcji jest wyższy. Także patrząc na te okucia, one mówią mi, że ta torebka faktycznie jakby jej koszt wykonania jest dość, raczej był dość wysoki. Nie chcę jeszcze do, jakby mówić o materiale, bo chciałabym najpierw powiedzieć Wam o, o podszewce i wtedy sobie zajrzymy. Wydaje mi się, że ta torebka nie jest ze skóry, tylko że jest z jakiejś dobrej jakości ekoskóry, ale zobaczymy. Następną rzeczą są szwy. I tutaj, jeżeli chodzi o szwy, to ponownie, tak jak przy ubraniach, warto się przyjrzeć temu, czy one są krzywe, czy proste, czy gdzieś wystają nitki, czy wszystko, wiecie, wygląda tak, wykoń- że wykończone jest tak, że nie widzicie po prostu gdzieś tam tej drugiej strony, tak? Czyli tej takiej brzydkiej strony tego, powiedzmy, wykończenia, czy to wszystko jest ładnie schowane, czy tego nie widać, dlatego że wszystkie tego typu elementy dodają kosztów i też jak wygląda to wszystko właśnie od środka. Także biorąc moją torebkę, widzę, że szwy są idealnie po prostu gładkie, są w idealnym odstępie od brzegu. Wszystko jest po prostu zszyte bardzo, bardzo dobrze. Tutaj od środka nie widzę żadnych nitek ani niczego takiego. Wiem, że wykończenie jest naprawdę rewelacyjne tej torebki. No i następna rzecz to jest podszewka. Pierwsza rzecz, która nam powie bardzo, bardzo dużo, to jest to, czy ta podszewka w ogóle jest. W tych takich najtańszych torebkach, jeżeli widziałyście kiedykolwiek gdzieś tam, nie wiem, w second handzie torebki z Shein albo, wiecie, takie chińskie tanie torebki, to one bardzo często w ogóle podszewki nie mają w środku.
Albo ta podszewka jest zrobiona z takiego twardego po prostu materiału, takiego nieprzyjemnego w dotyku. To jest taki najtańszy poliester po prostu, jaki może być. No i właśnie to, po pierwsze, czy ta podszewka, je, podszewka jest, po drugie, z jakiego materiału jest wykonana, czy ma logo w środku um, danej firmy. To jest naprawdę dużo Wam powie o tym, czy ta torebka jest jakościowa, no bo jeżeli będziecie mieli podszewkę, która jest z logo firmy, no to znowu to zostało wykonane na zlecenie, w związku z tym koszt tego materiału jest wyższy, no i w związku z tym też jakość pewnie tego materiału jest lepsza. I warto się przyjrzeć też, w jaki sposób są wykończone kieszenie, znowu tutaj jak, jak wyglądają szwy, jak te kieszenie wyglądają w środku, czy coś tam gdzieś wystaje, czy coś jest krzywo i tak dalej. No i tutaj zajrzę do mojej torebki, która ma w ogóle wykończenie, słuchajcie, z, w sensie podszewkę, która jest z zamszu. Wydaje mi się, że zewnętrzne nie jest ze skóry, ale w środku na, na sto procent jest zamsz. Skórę, jeszcze taka wskazówka, jak można rozpoznać, ma bardzo charakterystyczny zapach. Jeżeli macie coś ze skóry, powąchajcie sobie to i zapamiętajcie ten zapach, bo potem jeżeli będziecie w second handzie i nie będziecie pewne, czy coś, co macie w ręku, jest skórą, to wystarczy powąchać. Powiem tak, ja mam jedną torebkę, w sensie dwie w sumie, mam te Pinko Love Bags, które mają właśnie zamszowe wykończenie i to są torebki, które są średniej, ze średniej półki, natomiast to mi też jakby mówi, jako że mam taką, powiedzmy, że droższą torebkę, że ta torebka była też droższa w wykonaniu. Zresztą no, zamsz jest droższy na pewno niż jakby ktoś, jakby została tutaj użyta podszewka z poliestru. Więc to tutaj patrzę, jak kieszenie są wykon- wykonane. Jedyne, co widzę, to że ten brzeg tego zamszu nie jest gdzieś tam zawinięty, tylko tutaj jest jakby, a, jakby zostawiona taka część, taki, jak to się mówi, no brzeg po prostu jest zostawiony, który nie jest zaszyty. Widzę, że on został przyklejony, natomiast ten klej się nie trzyma za bardzo. No i tutaj w środku już widzę, że tak, że to wykończenie jest takie, że wiecie, to nie jest torebka luksusowa za tysiące dolarów, tylko raczej coś, co jest taką średnią półką. Jeszcze tutaj sobie zajrzę do środka. Tutaj już kieszonka ma normalny materiał. Gdzie nawet, nawet są papierki jeszcze z tej torebki. Tutaj już jest taki normalny materiał, który wydaje mi się, że jest płótnem jakimś takim sztucznym być może. Jest literka H, która chyba jest tutaj jakby elementem tego logo, więc no, jakby mówi mi to, że ta torebka została gdzieś tam wykonana na zamówienie. I teraz jeszcze zobaczę, bo chcę zobaczyć, czy jest napisane, jaki to jest materiał. Tutaj z jednej strony Mam w środku, jest taka wszyte tutaj informacja, z jakiej to kolekcji, że to pochodzi z kolekcji Vintage dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chyba kolekcji, nie mam pojęcia. W sensie nie ten, później wejdziemy na stronę tej, tej firmy, ale z drugiej strony jest, jest też chyba informacja o materiale. Aha, jest tylko, że zostało wy-, zaprojektowane w Los Angeles i wykonane w Chinach. Więc nie wiem, nie ma py-, nie ma informacji o materiale, będę musiała zajrzeć na stronę. Natomiast jeżeli ktoś miałby mnie pytać, to, to moim zdaniem... A może to jest skóra? W sumie. Pachnie jak skóra, okej. Bo w dotyku jest trochę jak taka dobrej jakości skóra... Um, jak to się nazywa? Skóra ekologiczna. W każdym razie, ale nie miałoby to sensu, jeżeli w środku jest prawdziwy zamsz, a prawdziwy zamsz um, jest bardzo łatwo rozpoznać, dlatego że on jest zupełnie, zupełnie inny niż sztuczny zamsz. Jak jeżeli nie wiecie, to sobie znajdźcie coś, co jest z prawdziwego zamszu i coś, co jest ze sztucznego zamszu i porównajcie sobie jeden tak jakby obok siebie i to po prostu momentalnie widać i, i nigdy więcej już nie będziecie się zastanawiać, czy coś jest prawdziwym zamszem, czy nie, bo będziecie wiedzieć. Następna rzecz to będzie logo. No i tutaj jest kwestia, po pierwsze, czy na torebce z przodu jest to logo, czy jest to logo wytłoczone, czy nadrukowane. Jeżeli jest to logo wytłoczone, wskazuje nam na to, że znowu koszt był większy. Jeżeli jest to logo tylko nadrukowane, to raczej koszt był mniejszy, aczkolwiek, tak jak sobie myślę teraz, na przykład moja torebka z Chylak ma nadruk, ale dobrej jakości, bo ja tą torebkę mam od dwa tysiące siedemnastego roku i ona, ten nadruk mi się wy-, wytarł w jednym miejscu, no ale mam tą torebkę ile? siedem lat, <laughs> więc miał prawo, noszę ją po prostu, nosiłam ją kiedyś non-stop, bardzo często dalej ją noszę, więc jakby tutaj się nie dziwię. Natomiast wytłoczone logo jakby wskazuje nam, że coś może być jeszcze bardziej jakby torebką premium. Następna rzecz to jest kwestia tego, czy w środku torebki, jak ją otworzycie, czy jest taka plakietka z logo i jak wygląda. I tutaj muszę powiedzieć, że ponieważ to jakby to, że jest plakietka w środku, daje percepcję nam, że coś jest lepszej jakości, droższe, to firmy typu Zara na przykład zaczęły do swoich torebek, które wcale nie są drogie, które wcale nie są dobrej jakości, wkładać te plakietki z logo. No i tutaj jakby trzeba oczywiście, wiecie, popatrzeć całościowo, a nie tylko tym się kierować, dlatego że to może nie dać Wam takiej stuprocentowej informacji. Natomiast tutaj pokażę Wam przykład na innej torebce, który mam, raczej dwóch. Jaka jest różnica pomiędzy torebką, która została wyprodukowana dla outletu i torebka, która została wyprodukowana do normalnego salonu sprzedaży. Torebki, o których mówię, to jest oczywiście torebka marki Furla. Je dzieli dobre kilka lat, więc jakby też się pewne rzeczy pozmieniały. Opowiadałam w zakupach, że jak ją kupiłam, jak się zaczęłam jej przyglądać, to się przeraziłam, że kupiłam fejka, dlatego że zmieniło się logo. Później się dokopałam do tego, że ta torebka ma po prostu jest jakby modelem outletowym. No i tak, to jest Furla Metropolis, którą kupiłam w salonie marki ileś lat temu. I ta Furla Metropolis ma tutaj, pokażę Wam na przebitkach, jeżeli mi się uda. Ona ma plakietkę, która jest metalowa. Metalowa plakietka, oczywiście wyższy koszt wyprodukowania. Natomiast ta torebka, która została wyprodukowana na potrzeby outletu, ma też plakietkę z logo. Natomiast ta plakietka z logo nie jest metalowa, tylko jest z jakiejś takiej, nie wiem, czy to jest skóra, czy to jest sztuczna skóra. W każdym razie jest zupełnie inna i po prostu koszt produkcji jest w związku z tym był mniejszy tej torebki, jako że one, no jakby cena, jest różnica w cenie pomiędzy nimi jednak, to wiecie, takie rzeczy pozwalają oszczędzać na kosztach produkcji. Natomiast wracając jeszcze do logo, to na pewno to, co Wam dużo powie, jeżeli chodzi o tą plakietkę z logo, która jest w środku. Jeżeli jej nie ma, no to wiadomo, że ta torebka jest raczej super, super tania. Natomiast jeżeli ona jest, to w jaki sposób ona jest wszyta, czy szwy są krzywe, czy proste, czy ta plakietka jest krzywa, czy prosta, to Wam da dużo, dużo informacji na temat tego, czy dana rzecz jest właśnie taka bardziej premium, czy nie. No i jeżeli chodzi o tą torebkę, to ona ma tutaj logo, to logo nie jest wytłoczone, tylko jest nadrukowane. No i tutaj w środku ma po prostu całą kieszonkę, gdzie znowu jest logo. I ta kieszonka, tak jak patrzę, no wszyta jest naprawdę nieźle, aczkolwiek tutaj już <laughs> widać w środku, że te szwy nie są takie super idealne, więc tutaj ponownie jakby w marce super premium by to nie przeszło. To jest taka Wiecie, taka zawsze wskazówka, jeżeli znajdziecie coś, co jest potencjalnie, wiecie, markowe i tak dalej. Jeżeli to nie jest marka super premium, to takie rzeczy przejdą. Jeżeli to jest marka super premium, typu, wiecie, Prada i tak dalej, to takie rzeczy by nie przeszły po prostu kontroli jakości i taka torebka, która miałaby takie lekko nawet krzywe szwy, zostałaby po prostu zniszczona. Jeżeli znajdziecie gdzieś tam w second handzie coś, co wydaje wam się, że o, może jest faktycznie prawdziwe, to warto zwrócić na to uwagę. No i ostatnia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest wykończenie brzegów, czyli wykończenie jakby tutaj tych elementów, które zostały zszyte. Zazwyczaj to jest takie wykończenie, ja nazywam to wykończeniem woskowym, ja nie, nie mam pojęcia, jak to się naprawdę fachowo nazywa, natomiast to jest już taki detal, natomiast to, czy ten wosk się wylewa, że tak powiem, na skórę, czy nie, dużo nam powie o, wiecie, kontroli jakości i o tym tak naprawdę, jakiej jakości jest wykonanie tego, tej torebki i tak naprawdę dużo Wam powie o tym, czy to jest marka właśnie premium, czy niekoniecznie. No i ogólnie po prostu warto się temu przyjrzeć, bo jeżeli macie na przykład nową torebkę, już to się kruszy albo gdzieś tam jest wylane i tak dalej, to znaczy, że no ta produkcja nie była jakaś tam super, super dokładna. Dobra, słuchajcie, wchodzę na stronę internetowej tej firmy, bo jestem bardzo ciekawa, czy to jest torebka ze skóry, czy nie. Aha, czyli to jest, to jest skóra, pebbled leather, czyli taka skóra właśnie, która nie jest gładka. Taka skóra, która nie jest gładka, jest o tyle fajna, że nie widać na niej tak bardzo zarysowań, więc zazwyczaj lepiej się użytkuje taką torebkę. No i tak, uh, lining, czyli podszewka jest z zamszu, tak jak mówiłam. To jest tak zwane szczotkowane, um, szczotkowane okucia, nie wiem, czy tak się nazywa po polsku. Jest ta torebka na stronie dalej, także no, jest to ciekawe. Także podsumowując, jakby wydaje mi się, że ta torebka była zdecydowanie warta inwestycji czterdziestu pięciu dolarów. Czy kupiłabym ją za czterysta czterdzieści pięć? Wydaje mi się, że tak. Jeżeli by był to model konkretnie, którego bym poszukiwała, to wydałabym takie pieniądze na właśnie torebkę tego typu, dlatego że to jest torebka taka średniopółkowa. Nie znam tej marki, więc nie wiem, czy akurat na tą markę bym konkretnie wydała, natomiast na torebkę tej jakości ze średniej półki tyle pieniędzy bym wydała. Uważam, że koszty produkcji jakby versus tego, versus to, ile marży zostało dodane, że to wszystko ma sens. Jakby musicie, musimy wziąć pod uwagę, że niestety, ale koszty produkcji, koszty wszystkiego <laughs> idą w górę i po prostu, no niestety, ale ubrania, wszystko staje się po prostu coraz, coraz droższe. Marki, które produkują rzeczy, które gdzieś tam wkładają, wiecie, czas w to, żeby te rzeczy były Jakby, żeby te materiały, które są użyte, były lepszej jakości. Uważam, że warto po prostu te pieniądze inwestować w tego typu marki. Także podsumowując, to użyte materiały naprawdę po pierwsze bardzo dużo nam powiedzą, a po drugie tak naprawdę jakby decydują w bardzo duży sposób o kosztach jakby produkcji w dużo większy niż w przypadku ubrań. Natomiast marki czasem próbują gdzieś tam nam mydlić oczy. Jedną z takich rzeczy, o której nie wspomniałam sobie przez cały ten film, jest to, że czasem marki, wiecie, produkują takie tańsze torebki, podbijają cenę i na przykład wiecie, że o, ma worek przeciwkurzowy, bo tu znowu mamy percepcję, że jak worek przeciwkurzowy, to jest to dro- droższa torebka, tudzież, że ma właśnie tą plakietkę z logo w środku, że przez to, że jest droższą torebką. Natomiast nie dajcie się temu zwieść, patrzcie proszę na inne elementy, które powiedzą Wam dużo o tym, jaka tak naprawdę jakość tej torebki jest i czy warto w nią zainwestować. Także to wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Dajcie mi znać, czy chcecie kontynuować tą serię w jakiś sposób, czy nie wiem, chcecie, żebym omówiła może jakąś konkretną grupę produktów w taki bardziej konkretny sposób, typu, nie wiem, na przykład swetry yy, i jakość <laughs> jakby pomiędzy swetrami, które są wszystkie z wełny merynosów, a w różnych cenach i tak dalej. Na przykład to mi na przykład przychodzi do głowy, nie wiem. Dajcie mi znać, czy coś po prostu, co gdzieś tam kontynuowałabym tą serię, by Was interesowało. Jeżeli ten film Wam się spodobał, jeżeli był pomocny, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!